Witajcie moi drodzy. Dziś temat obliczanie liczby z danego jej ułamka. O co tutaj będzie chodziło? To może zacznijmy od przykładu. <clears throat> Mam pięćdziesiąt złotych i jest to dopiero jedna czwarta kwoty, której potrzebuję. Czyli to jest jedna czwarta z jakiejś kwoty. I ja chcę wiedzieć, jaka to jest kwota. No to zilustrujmy sobie, że kwota, którą potrzebuję, to odcinek. Podzielę go na cztery równe części. Dlaczego na cztery? Ponieważ mam cztery w mianowniku, a mianownik nam mówi, na ile równych części coś dzielimy. I teraz zobaczcie. Jedna czwarta to jest taki odcinek. Jedna czwarta. I ta jedna czwarta to jest pięćdziesiąt. Jak policzyć, ile to jest ta cała kwota, której potrzebuję? No zastanówmy się. Zobaczcie. Cały ten odcineczek składa się z odcinków. Zakładam, że są równe. I każdy z tych odcineczków małych to jedna czwarta dużego. To ile potrzebuję takich odcinków, żeby, by, żeby otrzymać ten cały duży odcinek? Cztery. I mogę zrobić cztery razy pięćdziesiąt, bo ta jedna czwarta to pięćdziesiąt. I otrzymam dwieście. Ale mogę w inny sposób również to zrobić. Zobaczcie. Skoro wiem, że jedna czwarta z jakiejś liczby, nie wiem z jakiej, a skoro nie wiem, to sugeruje mi to niewiadomą, czyli równanie. Jedna czwarta z jakiejś liczby to jest razy jakaś liczba a. My już umiemy liczyć ułamek z liczby, to były poprzednie tematy. Cofnijcie się troszeczkę do notatek, to było przed świętami na pewno. Jak spojrzycie, Wam się przypomni. Czyli jedna czwarta z jakiejś liczby to jest pięćdziesiąt. I mamy do rozwiązania równanie. Żeby obliczyć a, muszę podzielić przez jedną czwartą. Dzielę przez jedną czwartą, czyli pięćdziesiąt pierwszych razy odwrotność. I zobaczcie, co otrzymam. pięćdziesiąt razy cztery to jest dwieście. Pierwszych, czyli dwieście. Dostaję dokładnie ten sam wynik. Więc albo sobie mogę zrobić rysunek pomocniczy, zawsze mogę zrobić sobie rysunek pomocniczy, albo układam równanie. Będziemy robić oba te sposoby, żeby po prostu Wam utkwiły w głowie. E, ok, to w takim razie spróbujmy zrobić zadanie pierwsze z tego tematu.
Strona sto dwadzieścia. Zobaczmy. Elektryk montował gniazdka elektryczne w nowym mieszkaniu państwa Kowalskich i dwie piąte swojej pracy wykonał w czasie trzydziestu minut. W ciągu ilu minut elektryk wykona całą pracę? Ok, dwie piąte pracy wykonał w czasie trzydziestu minut. To znaczy, że jego cała praca, czas jaki potrzebuje, możemy podzielić na pięć równych części. No zakładam, że są równe. I dwie piąte z tego, czyli to są dwie piąte, dwie piąte i te dwie piąte to było trzydzieści minut. W jaki sposób obliczyć, ile on potrzebuje czasu na całą swoją pracę? Zobaczcie. Mogę najpierw zastanowić się, ile to będzie jedna piąta, ile to będzie taki jeden kawałeczek. Skoro dwa równe kawałki to jest trzydzieści minut, no to jeden kawałeczek to będzie trzydzieści podzielić przez dwa, czyli piętnaście minut. A zatem jedna piąta to będzie piętnaście minut. A mam tych kawałków pięć, czyli piętnaście razy pięć to jest pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć minut. Tyle zajmie mu cała praca. Ale ja Wam chcę to jeszcze przedstawić za pomocą równania. Zobaczcie. Wiem, że dwie piąte z jakiejś liczby, nie wiem z jakiej, jest równe trzydzieści. No i znów muszę wykonać dzielenie. Czyli A to jest trzydzieści podzielić przez dwie piąte, czyli trzydzieści pierwszych razy i odwracamy. Mogę skrócić przez dwa. Tu mam piętnaście, tu mam jeden. piętnaście razy pięć to jest pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć pierwszych, czyli siedemdziesiąt pięć minut i mamy dokładnie taki sam wynik. Musi być taki sam. I oczywiście pamiętajcie o odpowiedzi do zadania tekstowego. W ciągu ilu minut elektryk wykona całą pracę? Elektryk wykona swoją pracę w czasie siedemdziesięciu pięciu minut. Zadanie drugie. Z klasówki z matematyki dwunastu uczniów, czyli trzy siódme wszystkich uczniów w klasie, otrzymało stopień dobry. Ilu uczniów było w klasie?
Znowu, mamy dwunastu uczniów i ty-, tych dwunastu uczniów to są trzy siódme. Trzy siódme, no to znaczy, że muszę podzielić na siedem mój odcinek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Coś za długi ten odcinek mi wyszedł. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dotąd jest odcinek. Ok. I teraz trzy siódme, czyli z tych siedmiu trzy kawałeczki, to, to są trzy siódme i to, to są, to jest dwunastu uczniów. I w jaki sposób? Znowu mogę spróbować wyliczyć najpierw, ile to jest ten jeden kawałeczek, czyli jedna siódma, czyli dwanaście podzielę przez trzy, to jest cztery. I cztery osoby to jest jedna siódma. Więc cała grupa to jest cztery razy siedem, dwadzieścia osiem. Tylu mamy uczniów w klasie. Ale równaniem to wyglądałoby tak, że mamy trzy siódme z jakiejś liczby, nie wiem jakiej, to jest równe dwanaście. Czyli A to jest dwanaście podzielić przez trzy siódme, czyli dwanaście pierwszych razy siedem trzecich. Możemy skrócić. dwadzieścia osiem i oczywiście jest ten sam wynik. Odpowiedź. W klasie było dwudziestu ośmiu uczniów. I teraz, moi drodzy, od Was zależy, jaką metodą będziecie robić. Możecie sobie zrobić metodą graficzną i obliczenia, a możecie robić równanie. Wasza wola. Trzecie. Na obóz sportowy nie pojechało osiemnastu uczniów, czyli dwie dziesiąte wszystkich uczniów w szkole sportowej. Ilu uczniów jest w tej szkole? osiemnastu uczniów, czyli dwie dziesiąte wszystkich uczniów w szkole. I nas interesuje właśnie, ilu jest uczniów w szkole. Równaniem chcę to zrobić, czyli dwie dziesiąte z jakiejś liczby, ta liczba to jest właśnie ilość uczniów w tej szkole, czyli dwie dziesiąte yy, uczniów szkoły to osiemnaście osób. Zatem, żeby wyliczyć A, musimy podzielić osiemnaście przez dwie dziesiąte, czyli osiemnaście pierwszych razy odwracamy i skracamy przez dwa, czyli dziewięć razy dziesięć, dziewięćdziesiąt pierwszych, czyli dziewięćdziesiąt. Odpowiedź. W szkole jest dziewięćdziesięciu uczniów.